Środowe wydanie programu O tym się mówi, czyli spotkanie z Kolegium Gospodarki Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, profesor Łukasz Mamica. Mam nadzieję, panie profesorze, słyszymy się. Ukłony. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak jest, słyszę.
Dzień dobry, panie profesorze. Zacznijmy nasze spotkanie od pytania o polskie PKB, bo to no, nieco spada na tle Europy.
Spada, ale w stosunku do innych nie jest źle, tak? Czyli Komisja Europejska prognozuje, że w tym roku to będzie spadek o 3,6%, w przyszłym roku ma to wzrosnąć. No ale jak popatrzymy na taką średnią unijną, no to u nas jest powiedzmy dwa razy lepiej niż przeciętnie, bo tam wynosi nieco ponad 7%. Tam są duże różnice, bo są kraje, gdzie te spadki są bardzo takie znaczące. No, najgorzej tutaj jest Hiszpania, południe Europy, Włochy, tam jest Hiszpania 12, Włochy około 10. Tak więc to jest różnie. Najlepiej radzi sobie Litwa, gdzie ten spadek jest tylko około 2%. Dobrze też Irlandia. Także pod względem otoczenia nie jest źle, co nie zmienia faktu, że no, odczujemy mocno ten spadek.
Odczujemy mocno ten spadek i te <laughs> właśnie popandemiczne czy jeszcze pandemiczne zmiany w realnej gospodarce, panie profesorze?
No to wszystko zależy od tego, jak szybko się uporamy z tym problemem, jak długo będzie trwało zamknięcie gospodarki, w jakim zakresie. No, takim optymistycznym oczywiście elementem tutaj, który wpływa też na to, co się dzieje na rynkach, jest szczepionka, tak? I więc jakaś nadzieja na horyzoncie, że te problemy wiosną powinny powoli zacząć się kończyć. No i to moim zdaniem jest taki kluczowy element, który sprawia, że jednak te spadki nie będą tak dotkliwe, chociaż no, w zeszłym roku, w tym roku na wiosnę, w pierwszym kwartale to było już 8%, tak, a więc to są w skali całej gospodarki to są potężne pieniądze, które no, zostały utracone.
A z punktu widzenia ekonomii, panie profesorze, no taki czy indywidualny konsument ma wpływ na gospodarkę w czasie pandemii?
<clears throat> Oczywiście. Nasze decyzje zakupowe przekładają się na tworzenie miejsc pracy i o tym musimy pamiętać, czyli jeżeli dokonuję zakupu określonego produktu czy usługi, to po prostu w pewnym stopniu finansuję tamte miejsca pracy, czyli jest ważne, to widać wyraźnie na przykładzie tych sektorów, które odczuwają szczególnie problemy zamknięcia i takie, gdzie my mamy bezpośredni kontakt, czyli no, chodzą Państwo po mieście w Krakowie, można to bardzo dobrze zauważyć. Niektóre punkty są zamykane, niektóre no, kawiarnie mają problemy Niektóre większe, niektóre mniejsze. Czyli jeżeli idę na spacer i chodziłem do jakiegoś miejsca na kawę, to może warto przy okazji też napić się tej kawy w kubku i w ten sposób po prostu pomóc tym ludziom przetrwać ten trudny czas. Czyli tutaj no, to jest jakiś rodzaj takiej pewnej solidarności w tym trudnym okresie, a więc ci, których ta pandemia dotknęła w minimalnym stopniu w zakresie miejsca pracy i stabilności, bo są nawet takie oczywiście sektory, które bardzo skorzystały w sensie gospodarczym. No tutaj cały sektor dostarczania przesyłek, tak, sektor usług internetowych, tego e-handlu, no to są te sektory, które odnotowują wzrost zysków i wzrost sprzedaży. Także zachęcam do tego, żebyśmy trochę z takiej perspektywy popatrzyli też na konsumpcję, czyli nie jakieś gwałtowne cięcie wydatków, bo nie wiadomo co będzie, tylko raczej racjonalne zachowania w duchu tej odpowiedzialności.
Tej odpowiedzialności wszystkim życzymy, bo w końcu wybuch pandemii COVID-19 jest wydarzeniem absolutnie bez precedensu. Czy będziemy mieli do czynienia, jeśli nie z rewolucją, to przynajmniej z taką ewolucją celów naszych konsumenckich, panie profesorze?
No to już następuje, bo te zachowania, no, po pierwsze przechodzimy w większym stopniu na zakupy w sieci, tak, a więc to dotyka no, tego tradycyjnego handlu.
Mhm.
To widać no, też właśnie na ulicach. Mamy zamknięte galerie handlowe, one będą otwarte pod koniec miesiąca, a więc te zmiany na rynku wyraźnie następują. Część tych trendów prawdopodobnie zachowa się, będzie się utrzymywała również później. To jest tak samo jak ze zdalną pracą. Dużo korporacji już obecnie deklaruje, że taka zdalna praca, może nie w 100%, bo to jest trudne społecznie, ale w jakimś ograniczonym zakresie, czyli powiedzmy pracuję 2 dni w domu, 3 dni zdalnie lub odwrotnie, to jest rozwiązanie, które zostanie po pandemii no, na pewno w wielu korporacjach, bo po pierwsze obniża koszty, a po drugie no, też ma jakiś pozytywny wpływ na takie środowisko, tak? No bo jeżeli nie muszę codziennie dojeżdżać, zwłaszcza wtedy, kiedy nie wybieram transportu publicznego, no to te nasze miasta trochę powinny odetchnąć.
Świadomość, dojrzałość, jednym słowem i racjonalizowanie naszych odruchów, prawda? To wszystko, co możemy.
Tak, to jest wiele takich rzeczy, które pandemia przyniosła, tak jak no, przesunęliśmy się w zakresie tego świata zdalnego, to, że rozmawiamy w większości wypadków przez telefon lub Skype'a, to, że jak Państwo oglądają telewizję, to bardzo często tam są no już połączenia zdalne, to, że my uczymy się teraz zdalnie, tak, niestety studenci w dużym stopniu odczuwają konsekwencje negatywne tego zamknięcia, bo zwłaszcza ci z pierwszego roku w ogóle się nie widzieli między sobą. Tak, więc to jest cena, którą płacimy. No, nie posyłamy dzieci do szkoły, więc to jest oczywiście no, też kolejny taki aspekt, który jest i z którego musimy wyciągnąć jakieś wnioski.
I na pewno będziemy wyciągać. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Profesor Łukasz Mamica, Kolegium Gospodarki Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego, był Państwa moim gościem. Panie profesorze, bardzo dziękuję. Ja to powiem. Do zobaczenia, tak czy siak.
Ja również dziękuję i do zobaczenia.